Siema widzowie, mm, to jest moje chyba jedno z pierwszych yy, filmów. N- n- Najpierw zaprezentuję wam moje brainroty, może jakiś konkurs będziemy robić. Mm, Miałem o wiele lepsze brainroty, ale straciłem je. A mi ktoś je ukradł. Mm, Miałem La Combination, mogę nawet wam pokazać w indeksie. Tutaj miałem La Combination. No i wiele innych brainrotów, ale miałem skanowano, więc taki problem. Yy, No i tak, widzowie, robimy konkursik na jednego z tych brainrotów. W sumie możemy zrobić konkurs na, już wam pokażę, wam pokazuję, na Espresso Sig Signora, tak? Jak chcecie, możecie też mi dawać gifty, mm, ale to z multikonta bo chyba wejdę, czy tam. Zobaczymy. No więc y, to jest do rozdania. Piszcie, widzowie, mm, w komentarzach swoje niki Discorda, z Discorda, tak? Ja później do was napiszę, co nie? Y, Niki z Discorda i z Robloxa w sumie możecie też napisać. Najważniejsze, żeby Discord i dołączyć na grupę Discord, która będzie y, dodana w komentarzach, tak? Albo w opisie, no też w bio jest, tak? W komentarzach możecie ten y, łatwo skopiować się wtedy, to po prostu wezmę w komentarzach. Będzie, co nie? No, no i po prostu. No i tak, tak. Okej, czyli Espresso Signora jest do rozdania. Yy, wymagania dołączenia na serwer Discord, który macie mm, w komentarzach, tak? No, no i no i siema. Do zobaczenia. Mm. Prowadzimy też również live'y, ale to kiedy indziej, tak? Do zobaczenia.